Witaj w kolejnym odcinku inTest T V. Dzisiaj testujemy głośniki Creative T trzydzieści Wireless. Zapraszam.
inTest T V. Weryfikacja jakości.
Charakterystyka, budowa i parametry techniczne.
Założenie jest proste. Głośniki Creative T trzydzieści Wireless powinny nas zachwycić, a wręcz powalić jakością dźwięku. Zanim przejdziemy do samej jakości dźwięku, skupmy się na budowie tych głośników i tego, co otrzymujemy w zestawie. Przede wszystkim głośniki, to co najbardziej nas interesuje. E, bardzo fajnie wykonane głośniki, przykuwające naszą uwagę już na pierwszy rzut oka. E, I tak, lewy głośnik, standardowo membrana, wyjście basowe i tak naprawdę nic poza tym. Na stałe przytwierdzony kabelek, dzięki któremu łączymy głośnik z drugim. I to tyle. Jeśli chodzi o prawy głośnik, on jest troszeczkę bardziej bogatszy. Tutaj znajdziemy przycisk regulacji basu, znajdziemy przycisk regulacji wokalu i znajdziemy przycisk głośności. Ponadto znajdziemy przycisk włączenia, gniazdo jack trzy i pół milimetra do podłączenia na przykład słuchawek oraz przycisk do parowania poprzez Bluetooth. Na górze znajdziemy ukryty moduł N F C, dzięki czemu możemy w prosty sposób połączyć się z naszym urządzeniem mobilnym obsługującym standard N F C. Z tyłu znajdziemy wejście jack trzy i pół milimetra. Jest to wejście służące do liniowego podłączenia chociażby telefonu czy też odtwarzacza M P trzy. Poniżej znajdziemy podłączenie do naszego lewego głośnika oraz gniazdo zasilania. Od razu przejdę do zasilania i powiem Wam, że napięcie, e, tych głośników jest to dwadzieścia siedem woltów, więc dosyć konkretnie. Jeśli chodzi o membrany, one nie generują żadnych szumów, żadnych, e, negatywnych wibracji, które miałyby wpływ na jakość dźwięku. Zresztą cóż, trudno oczekiwać, żeby mogło być inaczej, jeśli płacimy za głośniki około pięćset złotych. Przejdźmy zatem do wyposażenia dodatkowego. Nasz zasilacz, przypominający wręcz zasilacz od laptopa, oraz dodatkowo kabel jack trzy i pół milimetra do podłączenia naszych głośników pod komputer. To tyle, jeśli chodzi o podstawowe parametry. Zresztą wszystkie istotne funkcje znajdziecie i całą specyfikację znajdziecie na naszej stronie inTest T V. Zatem przejdźmy do części praktycznej.
Test produktu. Funkcje i użytkowanie.
Zatem przystępujemy do podłączenia naszych głośników. Podłączamy kabel audio, podłączamy lewy głośnik i podłączamy na koniec zasilanie. Teraz mamy już w pełni gotowy zestaw do pracy, czy też do odtwarzania dźwięku w tym wypadku. I zobaczmy, jak te głośniki radzą sobie z podstawowym dźwiękiem i co możemy tak naprawdę od nich oczekiwać. Ok, sprawdziliśmy, jak działa podłączenie samych głośników poprzez przewód. Zatem to jest chyba odpowiedni moment, żeby również sprawdzić, jak e, działa podłączenie tych głośników poprzez N F C z naszym urządzeniem.
Jak widzicie, automatycznie zapaliła się kontrolka, czy też podświetlił się przycisk Bluetootha, co oznacza, że nasz głośnik został skonfigurowany do obsługi przez Bluetooth i połączenie zostało nawiązane. Tak też w sumie się dzieje. Ok, trzeba przyznać, że jeśli chodzi o podłączenie tego sprzętu do jakiegokolwiek urządzenia, nie sprawia to najmniejszego problemu i wszystko odbywa się naprawdę wyjątkowo łatwo. Co ciekawe, przy połączeniu Bluetooth jakość odtwarzanego dźwięku jest naprawdę na bardzo, bardzo wysokim poziomie, co z pewnością zadowoli niejednego melomana. Przejdźmy jeszcze do podstawowej konfiguracji Bluetooth e, i to, co Wam się może spodobać, bo mnie osobiście nawet się spodobało, przypadło do gustu, to jest komunikat audio, który odtwarzany jest z wewnątrz głośnika, e, informujący o tym, że e, zostanie nawiązane jakby połączenie przez Bluetooth.
Pairing mode. Waiting for device to connect.
Bardzo fajne mm, rozwiązanie. Może to jest troszeczkę bajer, niemniej jednak e, no, podkreśla e, klasę tych głośników i tym samym ich wartość. Trzeba przyznać, że membrana z jedwabiem, czyli tym żółtym materiałem dookoła, również ma wpływ na jakość tych głośników. I całościowo to urządzenie naprawdę sprawdza się świetnie, równie świetnie się prezentuje i tym samym sprawia, że jest warte tego, aby wziąć je pod uwagę, dokonując zakupu głośników.
Podsumowanie. Zalety i wady produktu.
Czy głośniki Creative T trzydzieści Wireless posiadają jakiekolwiek wady? Teoretycznie nie. Natomiast od teorii do praktyki jeszcze jest spora droga i tak jest w tym przypadku. Głośniki T trzydzieści jako takie w sobie są idealnym urządzeniem. Pełne możliwości konfiguracyjnych, idealny dźwięk, N F C, Bluetooth, można by wymieniać naprawdę e, kilkanaście minut wszystkie zalety mm, tych głośników. Ogólnie jest to bardzo fajny produkt. Niemniej jednak jest jeden mały mankament, który mnie osobiście nieco dystansuje, mimo że e, całe głośniki robią wrażenie, to przedni panel, podobnie jak w pewnej mikrowieży, którą kiedyś testowaliśmy, lubi łapać wszelkiego rodzaju pyłki, kurz, e, i to się bardzo chętnie na tym osadza. Być może jakiś płyn, jakiś środek elektro, zapobiegający elektryzacji mógłby ten problem rozwiązać. Niemniej jednak z racji tego, że jest to frontowy panel, no sprawia to wrażenie, że coś nie do końca jest tak, bo zbyt intensywnie e, po prostu te głośniki łapią wszystko, co tylko mogą złapać. Niemniej jednak nie ma się co zniechęcać. Pamiętajcie o tym, że otrzymujecie naprawdę świetne głośniki, tym samym uzyskacie świetnej jakości dźwięk za, no cóż, dosyć spore pieniądze.
Zakończenie. Ogólna ocena produktu.
Ogólne wrażenia z głośników Creative'a, cóż, no jest to naprawdę świetnej jakości sprzęt, który na pewno chciałby mieć niemalże każdy. Niemalże dlatego, że zapewne też nie każdemu się spodoba to, że są one niemal w całości plastikowe, albo to, że występują tylko w kolorze czarnym. Niemniej jednak cały zestaw, czyli te głośniki jako urządzenie, naprawdę świetnie się sprawdzają zarówno w codziennym użytkowaniu, jak i w użytkowaniu okolicznościowym, chociażby po podłączeniu przez Bluetooth. Zatem, szczerze mówiąc, nie możemy zrobić inaczej, jak tylko Wam polecić te głośniki, bo jest to naprawdę wysokiej jakości sprzęt, który z pewnością Was zadowoli i na pewno będziecie zadowoleni, zadowoleni z jego użytkowania. Zatem gorąco polecamy Wam głośniki Creative T trzydzieści Wireless. Tym samym zapraszamy Was do komentowania na naszej stronie inTest T V. Tam znajdziecie pełny, e, test tych głośników, jak również będziecie mieli możliwość, e, wypowiedzenia się co do użytkowania tych głośników, czy też, mm, dodania własnych spostrzeżeń, jeśli chodzi o ten produkt. Dziękujemy Wam za obejrzenie tego odcinka, zapraszamy Was do subskrypcji naszego na-, kanału na YouTube. No i cóż, do zobaczenia w kolejnych testach. Pozdrawiam, Rafał Nieckarz, inTest T V.
Audycja nie zawierała lokowania produktu i miała charakter wyłącznie informacyjny.
inTest T V. Weryfikacja jakości.